Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Andrzej Byszewski, jestem zastępcą dyrektora do spraw medycznych Warszawskiego Szpitala dla Dzieci, który w tym roku obchodzi 150-lecie swojego istnienia. Chciałbym bardzo Państwa i wszystkich kibiców Legii prosić o pomoc w wymianie tego szacownego samochodu, który ma 16 lat i którym wozimy pacjentów, który nie ma klimatyzacji, którym wozimy naszych pacjentów na badania do innych placówek medycznych, który jest nam niezwykle potrzebny. Będę bardzo wdzięczny za każdy datek na ten cel. Wszystkich kibiców, wszystkich sympatyków Legii, wszystkich ludzi, którzy chcieliby nam pomóc. Dziękuję bardzo.
Przypominamy, że cały czas prowadzimy zbiórkę na zakup legijnego ambulansu, który będzie prezentem od wszystkich kibiców Legii z okazji 150-lecia Warszawskiego Szpitala dla Dzieci. Dziękujemy za wpłaty na konto i wspieranie naszej akcji.